Witam Państwa, jestem Piro, a to prezentacja pudełka na karty z Luną. Na początek taka ważna informacja. Otóż pudełko to nie jest moje. Do zrobienia jego prezentacji użyczyła mi je Paulina Gryc, za co bardzo jej dziękuję. Tak więc zarówno to pudełko, jak i cała jego zawartość należy do niej. No a teraz zabierzmy się już za oglądanie tego pudełka. A więc jest to pudełko od firmy Enterplay. Jest to produkt licencjonowany przez Hasbro. Mamy właśnie z tyłu sporo informacji. Z przodu, jak widać, mamy Lunę, ale to przyjrzymy się, jak zdejmiemy folię. Ale najpierw na folii mamy jeszcze taką naklejkę z informacją o tym, co znajduje się w środku. A w środku mamy specjalną foliowaną kartę do MLP CCG. Jest to karta Defenders of Equestria. Jest to karta, której nie można znaleźć w boosterach. Jest to fixed, albo może raczej promka. W sumie sam nie wiem. A oprócz tego mamy trzy boostery do MLP CCG, dwa z serii Canterlot Knights oraz jeden z premiery, specjalną naklejkę oraz plakat z Luną. Więc tak to wygląda. Pudełeczko jest właśnie jeszcze zapakowane w folię, więc zacznijmy od zdjęcia tej folii. A więc delikatnie, żeby nie uszkodzić pudełka. Ok, skalpel już chyba nie będzie potrzebny. Dobra, folia zdjęta. No i rzućmy teraz okiem, jak się to pudełko prezentuje. Więc mamy z przodu rysunek głowy Luny, znaczy rysunek, obrazek. I ten obrazek jest kontynuowany na bokach. Więc tu mamy jej szyję. Tutaj jeszcze trochę jej włosy są kontynuowane. Tu mamy jej róg. No i tak. Mamy jeszcze taki rysunek z Luną na balkonie po dwóch stronach. Więc tak to się prezentuje. Z tyłu jest oczywiście informacje, co już było widać wcześniej. Cóż, pudełeczko jest odrobinkę uszkodzone na jednym rogu. No ale tak to jest z kartonowymi pudełkami, że w transporcie potrafią się odrobinkę wgnieść. No a producent jest z Ameryki, więc trochę pudełko drogi przebyło. No ale zajrzyjmy do środka pudełka. A w środku mamy plakat. Więc myślę, że go rozłożę poza kamerą, żeby go nie zniszczyć i rzucimy okiem na to, jak on wygląda. A więc tak oto się prezentuje plakat z Luną. No, nie jest on jakiś super mega ogromny, bo się nawet mieści tutaj w kadrze, ale jakiś super mały też nie jest. Według mnie jest to naprawdę bardzo ładny plakat. Mamy tutaj Lunę na balkonie, która patrzy przez teleskop. I mamy tutaj takie w czterech rogach cztery różne konstelacje.
Więc no, naprawdę bardzo ładny plakat. Natomiast na odwrocie plakatu mamy pokazane inne produkty firmy Enterplay. Mamy tutaj pudełka kolekcjonerskie, mamy lunchboxy, mamy metalowe pudełka. Takiego pudełka robiłem prezentację. No tutaj z tych robiłem z Fluttershy pudełka prezentację. Mamy talię do CCG, boostery, zestaw Celestial Solstice, mamy te segregatory na karty, tu jakieś plakaty, maty do grania, te nieśmiertelniki, więc jak widać tutaj pokazane produkty. Oczywiście nie są to wszystkie najnowsze produkty, bo samo pudełko z Luną do najnowszych nie należy. Już trochę czasu ono ma. No z tego co widać są tutaj pokazane boostery z trzech pierwszych serii, więc zapewne jakoś w ten czas to pudełko wyszło. Przyznam, że dokładnie nie pamiętam. Dajmy już ten plakat na bok. No i zobaczmy, co w tym pudełku jest jeszcze poza plakatem. Więc mamy luzem włożoną kartę Defenders of Equestria. Jest to karta z Celestią i z Luną. Jest to karta foliowana, co chyba nawet trochę widać teraz na kamerze. Więc jest to całkiem ciekawa karta, taka dość uniwersalna, ponieważ ma ona 3 kosztu, a aż 5 mocy. I po prostu dodatkowym kosztem zagrania tej karty jest odrzucenie z ręki dwóch dowolnych kart. Więc jest to naprawdę całkiem niezła karta. Znaczy dość uniwersalna, po prostu ma dużą moc za mały koszt, więc złe to nie jest. No więc odłóżmy ją na bok. No i z wyglądu też ta karta jest naprawdę ładna. Dobra, co tu mamy dalej? Jest jeden booster z premiery oraz... O, to ciekawa rzecz. Są boostery z Canterlot Knights, tylko ciekawa rzecz, bo są one w takich kartonikach. I z tego co widzę w środku jest normalny booster. Więc jest to jeszcze tak dodatkowo zapakowany w taki kartonik, a nie tak po prostu booster luzem jak z premiery. Więc cóż, całkiem ciekawa rzecz. Aż sam nie wiem, jak się później do tego dobrać. No, może się przyjrzyjmy temu, no bo ten booster to tak tradycyjnie, jak każdy booster wygląda. A to, no takie fajne w sklepie do powieszenia. Co my tu mamy? W sumie podobne rzeczy są pokazane jak na boosterach. Przykładowe karty. Więc no, całkiem ładna rzecz. I na spodzie pudełka mamy naklejkę.
Jest to naklejka z takim rysunkiem jak na plakacie, tylko z tego co widzę jest to trochę mniejszy wycinek. Naprawdę bardzo ładna naklejka, też taka błyszcząca. Naprawdę wygląda to świetnie. Bardzo mi się ta naklejka podoba. I pudełko już mamy puste, więc teraz weźmy to wszystko na bok i zajmijmy się otwieraniem tych boosterów. Na początek może otwórzmy booster z premiery, bo będzie łatwiej się do niego dostać. Ciekawe, czy się coś dobrego trafi. A więc mamy w środku z commonów Red Gala, Hoity Toity, Problem Looking for Trouble, Pegasus Royal Guard, Problem Thorn in His Paw, mamy Sowę, mamy Pinkie Pie, z tego się Paulina ucieszy, chyba że już ma taką Pinkie, to nie wiem. I rzadką kartą jest Full Steam. I to jest całkiem ciekawa karta, bo jest to pomarańczowy friend bez wymagań, 4 mocy za 4 kosztu. No cóż, znaczy generalnie w nowych seriach to tacy friendzi są commonami 4 za 4. Tyle, że jak ktoś chce mieć większą ilość takich pomarańczowych, no to wtedy można mieć 3 te Sequestria Odyssey Jack, które są commonami, 3 takie. Więc to jest naprawdę spoko karta. I trafiła się ultra rzadka karta Twilight Sparkle. I to jest niesamowita karta. Jedna z lepszych UR-ek w tej serii. Więc to jest dopiero szczęście. Aż żałuję, że to nie są moje boostery, bo to jest naprawdę mega przydatna karta. Więc mega sprawa. I poza tym mamy z uncommonów problemy Raise this Barn, Rarity oraz problem Special Delivery. Odłóżmy te karty na bok i spróbujmy się dobrać do tych z Canterlot Knights. Myślę, że najłatwiej będzie, jak rozetnę to kartonowe pudełko od spodu. Myślę, że to powinno być wówczas najprostsze. Okej. Dobra. Wyszło. Czy to jeszcze było jakoś przyklejone? Chyba trochę. Ale okej, wyszło. Dajmy to na bok. I zobaczmy, co będzie w tym boosterze.
I mamy tutaj panią Cake, Monstrous Manual, Dark Moon, Problem Crash Course, Snips, Problem Hungry Hungry House Guest, Steam Roller, Shooting Star. Rzadką kartą jest Canterlot Archive Guard. Z tego co pamiętam, to najgorszy on nie jest, ale chyba nic szczególnego. I z uncommonów I Got a Golden Ticket, Nothing to be Afraid of oraz Octavia. Zobaczmy ostatni booster. Do niego dostaniemy się w taki sam sposób. No, okej. I teraz jeszcze go wyciągnąć z tego. Pewnie znowu to nie będzie najłatwiejsze. Dobra, jest. Z klejem wyszedł. Dobra, odklejmy klej. Dajmy to na bok. I zobaczmy, co będzie w ostatnim boosterze. W ogóle mam wrażenie, że te boostery jakąś taką cienką tą folię mają. Nie wiem. Więc tak, mamy tutaj Hairpin Turn, Bed Rest, Sealed Scroll, Out of Control, Rumble, Purple Waters, Silver Frames. Rzadką kartą jest Big Mac, więc jest to też całkiem ciekawa, pomarańczowa karta. Za 4 kosztu 4 mocy i ma supportive dwójkę, czyli jeżeli mamy pomarańczowego maina, to ma on 6 mocy za 4, znaczy jeżeli jest mainem na problemie, ale no, 6 mocy za 4 to jest dobra rzecz. I jest foliowana karta, na której jest Pinkie Pie, Apple Cider. No, z tego też się na pewno Paulina ucieszy, bo bardzo lubi Pinkie Pie i też foliowana karta z Pinkie. Zobaczmy, co ta karta w ogóle robi, więc jest to resource, zagrywamy na frienda i kiedy ten friend jest na problemie, to ten problem ma 0 bonusu. A, kojarzę tą kartę. Więc no, nie pamiętam, jaką ma rzadkość ta karta, ale no, naprawdę bardzo ładna karta. A z uncommonów mamy Fashion Week, Wardrobe Malfunction oraz Throne Town. Więc cóż, trafiły się karty naprawdę rewelacyjne. Mamy tutaj Ultra Rara, Z Twilight, to jest naprawdę bardzo dobry ultra rare. Tutaj mamy kartę foliowaną z Pinkie, więc karta foliowana zawsze dobra rzecz. Więc naprawdę rewelacyjne karty. Podsumowując to pudełko, uważam, że są naprawdę bardzo opłacalne, ponieważ znajdujemy w tym pudełku 3 boostery. No cóż, koszt jednego boostera to 13 zł, więc 3 boostery to 39 zł. Więc de facto za 6 zł dostajemy pudełko na karty, naklejkę, plakat oraz kartę fixed, której nie można zdobyć w żaden inny sposób i też jeszcze foliowaną. Więc według mnie jest to naprawdę, to pudełko to jest według mnie naprawdę mega opłacalna rzecz. Naprawdę to się mega opłaca, w przeciwieństwie do na przykład pudełka z Fluttershy, które już dość dawno temu prezentowałem. No wprawdzie w tamtym były karty kolekcjonerskie, a nie te do CCG, ale mimo wszystko było ono według mnie znacznie mniej opłacalne, a to według mnie naprawdę super pudełko, więc zdecydowanie mogę je polecić. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.